Siema! Ale tu jest jasno, nie? Muszę kupić jakiś filtr. W tym tygodniu przygotowujemy pokaz ogniowy, ale najpierw muszę odebrać sprzęt. Jedziemy. W ogóle dawno nie byłem w takim mieście, więc zobaczmy jakiś b-roll. W tym filmiku chcę Wam powiedzieć o trzech rzeczach, dzięki którym chce mi się dalej trenować. Moja żona wróciła.
To znaczy, muszę ten ekran odsuwać, bo się na niego gapię cały czas.
Ja mówię o sobie, czyli o cyrku, o żonglowaniu i o różnych takich rzeczach związanych z tym, co dotyczy mnie.
Ale.
Można to przenieść na wiele różnych dyscyplin, na piłkę nożną, jeżdżenie konno albo rysowanie.
Ale najpierw coś potrenujmy. Siemanko, już jest czwartek, a ja coś nie mogę skleić tego vloga do kupy. Ale kupiłem sobie filtr. Taki filtr na obiektyw, który jest tu. I dzięki niemu mogę nagrywać, jak jest słońce, albo w ogóle jak jest jasno. Tak w ogóle to chciałem wrzucić to w sobotę, a jak już mówiłem, jest czwartek. Ale jest dopiero 9:00. Myślę, że uda nam się dzisiaj to skończyć. Idę się ogarnąć i jedziemy. Pierwsza rzecz, która pomaga mi cały czas iść do przodu, szczególnie wtedy, kiedy mi się nie chce, to jest zmiana. To jest na przykład zmiana rekwizytu na inny. Jak znudzi mi się żonglowanie obręczami, to biorę sobie piłeczki. Czasem trzeba zmienić miejsce, czas, albo po prostu to, co akurat trenujemy, bo jak trenujemy długo i nie widać żadnych efektów, to czasem dobrze jest zrobić sobie po prostu małą przerwę. Hej, hej. <laughs> Ale kubi, dobra.
Druga rzecz to dzielenie się. To znaczy, mega pomocne jest mieć kogoś, komu można powiedzieć o tym, co właśnie trenujemy, jakie mamy efekty albo jakich nie mamy efektów. Można też nagrywać i wrzucać sobie na Instagrama albo gdziekolwiek. Fajnie jest się dzielić, bo jak na przykład nagrywałem filmik o 6 piłkach, to za pół roku dobrze by było już to umieć. Jakbym tego nie nagrał, to nie byłoby motywacji i nie byłoby też punktu odniesienia. Dlatego dobrze jest się dzielić. Trzecia rzecz też dotyczy ludzi. To znaczy, fajnie jest trenować z kimś, oczywiście najwięcej pracy wykonuje się samemu, ale fajnie jest być z kimś, motywować się wzajemnie i pomagać. Pamiętam, że jak jeździłem kiedyś na deskorolce, to miałem takiego znajomego. Powoli. Jak któryś z nas nauczył się nowego triku, to drugi od razu musiał to umieć. Dzięki temu bardzo szybko uczyliśmy się bardzo dużo rzeczy. Okej. Oczywiście sposobów na to, żeby mi się chciało, jest jeszcze tysiące, ale to są te, które w ostatnim czasie najbardziej mi pomagają. Okej.
Jest sobota, może mi się uda to wrzucić. I moja żona zrobiła pysznie wyglądający placek.
Dzięki wszystkim za to, że jesteście, wszystkim, którzy oglądają. Możecie polajkować albo nawet udostępnić. To by było super. No i widzimy się następnym razem. Do zo!